I nadeszła... Jeszcze raz, a teraz. I nadeszła noc czerwcowa, ta niezwykła jaśminowa, świętojańska piękna noc, która ma magiczną moc. Wyruszyli wszyscy w las, aby znaleźć chociaż raz ten cudowny biały kwiat, który kwitnie co 100 lat. A kto pierwszy go odnajdzie, ten i szczęście swoje znajdzie. Jakie szczęście, zapytacie? Lecz odpowiedź dobrze znacie. To nie pieniądz, nie diamenty, ale człowiek uśmiechnięty. To nie władza, gwiazdka z nieba, lecz dłoń podana, kiedy trzeba. Nie pogarda, chciwość, małość, ale piękna, czysta miłość. Bo cudowny kwiat paproci, co zakwitnie dzisiaj w nocy, nie da szczęścia w żadnej dobie. Szczęście jest ukryte w tobie. Witają Państwa bardzo serdecznie Zofia Paczuska
I Paweł Świętorecki. Szanowni Państwo, czas letnich wakacji to czas, na który czekamy cały rok. Słońce, zabawy, radość, ciepłe wieczory przy ognisku, spotkania z bliskimi, z przyjaciółmi, spotkania, które są często okraszone fascynującymi opowieściami i dobrą muzyką. To także miłość, która bywa wakacyjna, a która zdarza się, że zostaje na całe życie. I taka właśnie jest, szanowni Państwo, Świtezianka. Letni festiwal przepełniony dobrą muzyką, miłością, zabawą, połączony z magią, z tajemnicą i z tym, czego nie można pojąć rozumem. W tym roku na świteziankowych wydarzeniach razem z artystami czytamy ballady, najpiękniejszą poezję Adama Mickiewicza. Słuchamy pieśni ludowych, wijemy wianki, rzucamy je na wodę, rozmawiamy o wierzeniach Słowian, a wieczorem bawimy się boso, na trawie, pod gwiazdami, na koncercie Kwiat Jednej Nocy. Bawimy się z orkiestrą rozrywkową i wspaniałymi solistami najlepszych scen muzycznych w Polsce. Witamy Państwa bardzo serdecznie z pięknego parku w Nowym Dworze Mazowieckim na festiwalu Świtezianka. Organizatorami festiwalu są Stowarzyszenie Edukacyjne Ziemi Węgrowskiej, miasto Serock, a współorganizatorami Radni, grupa radnych miasta Nowy Dwór Mazowiecki oraz Michał Pruszyński, radny Sejmiku Mazowieckiego. Partnerami dzisiejszego wydarzenia jest Stowarzyszenie Zjednoczeni oraz kwiaciarnia Kocimiętka z Węgrowa. Partnerem jest również miasto Nowy Dwór Mazowiecki. Mecenasem kultury jest firma Reckitt Benckiser spółka z o.o., mająca swoją siedzibę właśnie w Nowym Dworze Mazowieckim. Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie i z nami na scenie tutaj gościmy pana Michała Pruszyńskiego. Witamy pana Marcina Ozdarskiego z grupą radnych i bardzo prosimy o zabranie głosu. Może na początek pan Michał Pruszyński. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie, za to, że tutaj możemy współtworzyć to dzisiejsze wydarzenie. Jest dla mnie zaszczytem, że tutaj mogę w dniu dzisiejszym stać w Nowym Dworze Mazowieckim, w tym pięknym parku, który kojarzy mi się z tak wieloma wydarzeniami. Kilkanaście razy chyba już miałem okazję tutaj być, ale myślę, że jeżeli chodzi o wrażenia artystyczne, to pierwszy raz będą one na tak wysokim poziomie, ponieważ tutaj z panią prezes wielokrotnie współpracowaliśmy przy okazji różnych przedsięwzięć, tak samo tutaj z radnymi Nowego Dworu Mazowieckiego i wiem, że zawsze te przedsięwzięcia są udane, więc życzę wszystkim Państwu przede wszystkim udanego spędzonego czasu, dużych wrażeń artystycznych i tego, żeby to dzisiejsze wydarzenie, ten koncert, szerzej tak naprawdę ta sztuka, która będzie w dniu dzisiejszym zaprezentowana, żeby pozostała w Państwa pamięci na laty. Dziękuję bardzo.
A teraz proszę o zabranie głosu radnego miasta Nowy Dwór Mazowiecki, pana Marcina Ozdarskiego.
Szanowna Pani Prezes, Pani Dyrektor tego dzisiejszego spotkania i pięknego koncertu, bowiem wczoraj na pięknej ziemi węgrowskiej, bardzo bliskiej memu sercu, ten dzisiejszy piękny festiwal się rozpoczął. Za tydzień wiem, że piękny finał w Serocku, a ja z całego serca jako mieszkaniec Nowego Dworu Mazowieckiego, jako radny miasta Nowy Dwór Mazowiecki z koleżankami i kolegami cieszymy się, że Nowy Dwór Mazowiecki jest właśnie stacją na tej pięknej siedmiodniowej drodze. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu swoim, w imieniu władz samorządowych miasta Nowy Dwór Mazowiecki. Przed nami sześciogodzinne spotkanie z twórczością Adama Mickiewicza. Mam nadzieję, że tylko pogoda nam pozwoli na to, żeby mile te chwile spędzić. I cóż, zapraszam do wspólnej zabawy, zapraszam do delektowania się kulturą przez wielką literę K. Wszystkiego dobrego życzę Państwu.
Serdecznie dziękujemy panu Marcinowi Ozdarskiemu. Szanowni Państwo, a my już zapraszamy do pierwszego punktu naszego dzisiejszego.